Siemanko, z tej strony Dyszka, witam serdecznie na moim kanale. No i dzisiaj nowość jest w końcu w Polsce, mega zestaw startowy, dostępny w sumie już od wczoraj, czyli chyba 10 albo nawet 9 września. Dobrze, zaczynamy otwarcie. Mega zestaw startowy kosztuje 49,90. W zestawie mamy album kolekcjonera, przewodnik po grze, plansza do gry, 6 saszetek z kartami, 3 karty z limitowanej edycji, jedna karta do gry online plus jeden plakat z listą kontrolną. Dobrze, no i co? Z tyłu jeszcze wygląda to opakowanie tak. Oczywiście możecie pobrać sobie aplikację mobilną i zaprosić znajomych i tam sobie pograć online, ewentualnie tradycyjnie starą metodą na planszy gry, jeżeli oczywiście posiadamy karty. No i tutaj macie oczywiście link do strony. A jeżeli jeszcze nie wiecie o promocji darmowej saszetki bonusowej gratis w Empiku, także zapraszam na odcinek, który właśnie w prawym górnym rogu pojawia się odnośnik, a ja już tutaj otwieram i zobaczymy, jakie to będą limitki. No i ciekawe, czy w tych 6 saszetkach trafimy kartę rar. No i sam jestem bardzo ciekaw. Pierwszy album i ja tą edycję będę zbierać, to od razu mówię. I mam nadzieję, że będą, pamiętacie, kto był na wymianach Dni Panini? Bo ja byłem. Jeżeli byłeś, to zostaw w komentarzu, ja Ci przypnę serce. Było fajnie i mam nadzieję, że w przyszłym roku oczywiście też będzie taka po prostu wymiana. No i jak widzicie, tu jest taka karta Limited Edition. Tutaj z tyłu znajduje się kod do gry online, także to na razie sobie zostawimy tutaj. Rarki są, już zapewne widzieliście, ale będziemy to tak otwierać losowo, znaczy będę pokazywać. No i tak, tutaj oczywiście jest cała plansza do gry, ładnie wykonana, nawet jest, no nie jest miękka, także łatwo się nie poniszczy. Dobrze, to na razie odkładam tutaj. Tu mamy całą listę kontrolną piłkarzy, taka skromna zrobiona, ale bardzo fajnie, też mi się podoba. Tu oczywiście mamy w środku też cały oficjalny przewodnik, w którym znajdziemy oczywiście wszystkie opisane, jakie są karty dostępne w tej edycji, no i jak grać po prostu w gry. No dobra, no i sam album, sam album oczywiście też, no jak to album, nie? O, nawet fajnie tutaj taka reklama FIFA.com. Z tyłu wiadomo, z przodu wiadomo, ale tu są chyba jeszcze naklejeczki oczywiście na strony. Są 540 kart możemy tutaj włożyć do tego albumu, także bardzo fajnie. No i co? No i zaczynamy otwieranie saszetek. I jeżeli oczywiście dalej Cię to interesuje, zapraszam do dalszego oglądania. No i lecimy i zostawcie łapeczkę i subskrypcję. Albo nie, zacznę od jakiejś tutaj limitki. No i tutaj już wybiorę jedną i będzie to ło. No i pięknie. No i jest to Eden Hazard z Realu Madryt, czyli druga już limitka. Sobie tutaj przybliżę ją. Z Realu Madryt to już jest druga karta limitowana. Bardzo fajnie. Damy ją tutaj, albo ją damy tu. Tu damy limitki. O, tak. No i lecimy z pierwszą saszetką. No i mam nadzieję, że tutaj będzie coś fajnego. No albo i nie, bo to wiadomo, że w zestawie startowym ja nigdy chyba jeszcze nie trafiłem rarki. Tu mamy Isco na bazówce. No i tutaj już macie kody, także możecie sobie kody akurat, które się pojawią, to spisujcie, bo później i tak będę zasłaniał te kody. Ohoho, tam coś się świeciło fajnego. Dobra, no to tak, dobra, no to macie te kody. 1, 2, 3 i odwracam i sprawdzamy bazóweczki szybko. Fabinho, widziałem go u Sebka też chyba. Ciekawe, czy taki sam zestaw startowy mamy. Lucas Vazquez, no chyba też miał. <laughs> Jeżeli ktoś oglądał odcinek Sebka, to napiszcie, czy faktycznie ten. Mata, no i dwie karty tutaj specjalne. Andersen na fans, Impact Signing oraz... Ej, to jest niemożliwe. To jest rarka Top Master! Ja cię sunę w zestawie startowym Top Master. I to jest Kylian Mbappé. No proszę Państwa, co tu się stało? No naprawdę jest rarka, czyli jest możliwość trafienia rarki, ale tutaj no naprawdę cieszę się masakrycznie. Jest i to pierwszy ten i jest rarka Mbappé. No naprawdę super, super Top Master. I on ma numer 8. No nie mogę. Pierwsza saszetka i master. O kurcze. No to nie wiem, to chyba na pewno takiego albumu Sebek nie miał. Dobra, okej, lecimy z drugą saszetką. <laughs> No naprawdę niezwykłe. A wziąłem pierwszy lepszy z brzegu. No i teraz zobaczmy tutaj. Aha, oczywiście tu jest ta karta specjalna tego. No dobra, okej, no to lecimy dalej. Co tu nie ma karty specjalnej? Nie, to są chyba dwie. Tak dziwnie poukładane są te karty, ale dobra. David Luiz, tutaj mamy Matic, Akanji, tutaj mamy kogo? Marquinhos, obrońca oczywiście, ciach, bazóweczki tutaj dajemy i wow, i to mamy Thorgan Hazard, spoko, i to jest na fans, Impact Signing, spoko, bardzo też jest fajnie. No i mamy tutaj Coutinho na Goldzie, Gold, Copa America Brazil 2019 winner, czyli zwycięzca Copa America w 2019 roku, Coutinho. No naprawdę bardzo fajne karty mi tu się trafiają. A to jest dopiero druga saszetka. Lecimy z drugą kartą limitowaną i to jest Matija Nastasic, jeżeli dobrze powiedziałem, z Schalke. Ok, to fajnie, to muszę tutaj już dać, to dać tu, bazówki przesunąć i lecimy no, <laughs> dalej. No i co, no to trzecia saszetka. Naprawdę, zostawcie łapeczkę, bo będzie super, naprawdę będzie super. Jeszcze czeka nas naprawdę dużo saszetek do otwierania, a będzie jeszcze więcej. Dobra, Ziyech z Ajaxu. Kogo tu mamy? Maksimowicz. Lecimy dalej. Toni Kroos z Realu. I tu tylko jedna karta specjalna jest. Kto to będzie? Matic, Serdar i uwaga, karta specjalna, no i macie ten kod. Tylko sobie musicie go odwrócić do góry nogami i będziecie mieć ten. I to jest Fernandinho na fansie, fans favorite. I tutaj jest Since 2013. Ok, dobra. No to kolejna czwarta saszetka. Lecimy dalej. Tak, tak. O, i tu są dwie specjalne, bardzo fajnie. Stamboli, chyba tak się go tam wymawia. Dolberg, Harit. O, jest Mohamed Salah, bardzo fajnie z Liverpoolu. No i tu są już dwie karty specjalne. No i proszę, jest na fansie Alaba z Bayernu Monachium, czyli nasz przeciwnik w drodze do Euro 2020. Wiadomo, 0-0 ostatni mecz. No i druga karta, tutaj tej jeszcze nie miałem, Power Up, Defensive Rock, 189 cm, no i 83 kg wagi. No prawie tak jak ja, prawie, tylko ja ważę coś tam 70 niecałe. Dobra, no to zrobimy to tak i to damy na razie sobie tu tak. Ok, no to lecimy z piątą saszetką, <laughs> ale to jest naprawdę Top Master. Wow.
Ha! Nie spodziewałem się tego, no ale cóż, zawsze zaskoczenie jest miłe. Oczywiście jak to jest pozytywna chwila. Dobra, tu mamy z Paris Saint-Germain, Harit, to jest chyba powtórka, Martinez, kto tu jest jeszcze? Akanji to też już powtórka, jak widzicie karty już lecą powtórkowe. No i proszę, mamy tutaj logo Atletico Madryt. Bardzo fajnie, czyli fans. I druga karta specjalna jest to Depay na Power Upie. I jeżeli trafimy jakieś drugie logo, to zrobimy sobie pojedynek na saszetki. Na przykład, nie wiem, jak trafimy na przykład Bayern Monachium. No i Power Up, Depay, Game Changer. Bardzo też fajnie. Damy go tutaj. No i co? Ostatnia saszetka. A jeszcze ten tutaj kolejna limitka, czyli Bernardo Silva. No to jest fajna karta. Manchesteru damy go sobie, no nie wiem, gdzieś tutaj, o, tu go damy. No i ostatnia saszetka leci. Ostatnia saszeta i będziemy kończyć ten odcinek, który już trwa 10 minut. Pamiętajcie, zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję po więcej odcinków z tej serii. No i tu macie już kod do kolejnej karty i to jest karta specjalna. Jak to by była rarka, to by było nieźle, ale nie. Foden Fans, Wonder Kid, czyli cudowne dziecko. Albo, no tak, Wonder, cudowne. No, ok, spoko. No i tutaj dwie jeszcze bazóweczki. Mata, Alonso. Ale najbardziej zadowolony oczywiście jestem z wszystkich kart, ale myślę, że ta tutaj Top Master Kylian Mbappé wpada. I zostawcie łapeczkę, no i subskrypcję. Pozdrawiam, Dyszka, cześć!